Wingapo kochani, z tej strony Briar i witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o księżniczce, o której Disney trochę zapomniał. Mowa tutaj o Śpiącej Królewnie, czyli Aurorze. Ci, którzy znają mnie kilka lat, doskonale wiedzą, że Aurora jest jedną z moich ulubionych księżniczek, mimo że powiedzmy sobie wprost, ona w uniwersum Disneya nie jest jakoś szczególnie lubiana. Mało tego, zauważyłam, że ludzie, którzy nawet niespecjalnie interesują się Disneyem, kojarzą taką Śnieżkę albo Kopciuszka, ale kiedy mówi się o Aurorze, to oni albo nie wiedzą, o kogo chodzi, albo mówią, że ją średnio kojarzą. I szczerze mówiąc, jest mi trochę przykro, słysząc od innych ludzi, że nie kojarzą, kim jest Aurora, bo osobiście uważam, że Aurora zasługuje na o wiele więcej uwagi i uznania. Dlatego jeżeli zainteresowałam Was tematem, to zachęcam gorąco do wzięcia sobie czegoś do picia lub jedzenia i ruszamy z filmem. Zacznijmy może od tego, dlaczego Aurora nie jest za bardzo lubiana wśród fanów Disneya. Zazwyczaj, kiedy ludzie mówią, że nie przepadają za Śpiącą Królewną, twierdzą, że niechęć do tej postaci jest spowodowana tym, że nic nie robi przez cały film, śpi przez pół filmu lub bardzo mało mówi. I faktycznie Aurora w całym swoim filmie mówi zaledwie 18 linijek tekstu, czyli jednocześnie możemy ją zobaczyć tylko przez 18 minut na ekranie. To naprawdę bardzo niewiele jak na główną bohaterkę filmu Disneya. To, że Aurora mówiła bardzo mało w filmie, jest spowodowane akurat troszeczkę czymś innym. W czasie, kiedy Walt Disney tworzył film o Śpiącej Królewnie, miał również inne zadanie, na którym się skupiał, a tym zadaniem było dokończenie Disneylandu. W związku z tym, że Walt miał wtedy bardzo dużo pracy, to niestety, ale musiał wybierać pomiędzy dopieszczeniem filmu o Śpiącej Królewnie czy skupieniu się na budowie parku. I tak oto wybór padł na to drugie. Dzięki tej decyzji Disney nie tylko zrealizował swoje marzenie z dzieciństwa i tym samym dopieścił kultowy park, ale również ucierpiała na tym sama postać Aurory. Inną istotną rzeczą, która wpływa na to, w jaki sposób Aurora jest postrzegana, jest to to, w jakich czasach została stworzona. Zapewne nie każdy z Was wie, że Aurora należy do tak zwanego Golden Trio, czyli do grupy księżniczek, razem z Kopciuszkiem i Śnieżką, które zostały stworzone jeszcze za życia Walta Disneya, stąd właśnie ta nazwa. Okej, pewnie teraz myślicie, ale co ma jedno wspólnego z drugim? Otóż bardzo wiele. Tak jak wcześniej wspomniałam, film Śpiąca Królewna został wyprodukowany w 1959 roku. Trzeba pamiętać, że Disney w tamtym okresie dopiero co wspinał się na wyżyny swoich osiągnięć i stawał się coraz bardziej popularny, a co za tym idzie, zaczynał produkować coraz to różniejsze filmy i przede wszystkim eksperymentował z charakterami postaci, szczególnie tymi kobiecymi. Jeżeli dobrze się przyjrzymy postaciom żeńskim z filmów animowanych z tamtego okresu, możemy zauważyć, że mimo odmiennego wyglądu czy statusu społecznego, Pewne cechy charakteru miały bardzo podobne. W tamtych czasach kobiety były traktowane zupełnie inaczej, miały zupełnie inne obowiązki, priorytety i inaczej je ogólnie traktowało społeczeństwo. Wtedy ideałem żony była kobieta, która była cicha, skromna, posłuszna i taka, która potulnie zajmowała się domem oraz dziećmi. Dlatego biorąc pod uwagę ten ideał kobiety z tamtych czasów, nie trudno jest się domyślić, że Disney właśnie w ten sposób kreował większość swoich bohaterek. I taki typ bohaterek był wtedy po prostu modny. I uważam, że porównywanie bohaterek z lat 50. czy 30. do tych aktualnych jest po prostu bez sensu. Bo logiczne jest to, że te bohaterki będą się od siebie ogromnie różnić. No i chyba raczej nie muszę tłumaczyć też tego, że w latach 50. ubiegłego wieku żyło się zupełnie inaczej niż aktualnie i mamy też zupełnie inne priorytety. Więc jak widzicie, Aurora została celowo w ten sposób stworzona, żeby pokazać ideę dobra, piękna, delikatności i kobiecości tamtych czasów, a także wiary w marzenia, która przetrwa nawet najgorszy los. Następną rzeczą, która sprawia, że ludzie nie przepadają za Aurorą, jest to prawdopodobnie brak zrozumienia postaci. Przypomnijmy sobie, że Aurora przez całe swoje życie dorastała w lesie, z dala od swojej prawdziwej rodziny, mieszkała w ubogiej chatce z trzema przybranymi ciotkami oraz bez świadomości, kim naprawdę jest, bo nikt jej o tym nie powiedział. Mimo, powiedzmy sobie wprost, mało sprzyjających warunków, Aurora zachowuje wdzięk, dobroć, wrażliwość, jest także pracowita, a także jest bardzo opiekuńcza i empatyczna wobec swoich ciotek. Scena, w której Aurora tańczy z Filipem w lesie, to nie tylko romantyczne spotkanie księcia i księżniczki. To też moment, w którym Aurora po raz pierwszy doświadcza wolności, prawdziwego kontaktu z drugim człowiekiem, ale jednocześnie sprzeciwia się też zakazowi, który mówił o tym, żeby pod żadnym pozorem nie rozmawiała z nieznajomymi. Jednak ona nie robiła tego, żeby zrobić na złość ciotkom, a z czystej ciekawości, z chęci poznania kogoś i jednocześnie też spełnienie swojego największego marzenia. Można by powiedzieć, że Aurora poniekąd reprezentuje ludzi cichych, wrażliwych i tych, którzy są dość często niezauważani. Można by też powiedzieć, że jej historia przypomina nam, że nie każda siła objawia się w działaniu. Czasami siła tkwi w łagodności, umyśle i emocjach oraz w tym, że mimo niesprzyjającej sytuacji wokół nas potrafimy pozostać dobrzy mimo wszystkiego i wierzyć w nasze marzenia. Przechodzimy teraz do kolejnego podpunktu i jednocześnie mojego ulubionego, a mianowicie o Aurorze w innych historiach. Mimo tego, że bohaterka miała naprawdę mały udział w swoim głównym filmie, to w innych produkcjach odkupuje swoje winy. Chociażby w serii Czarodziejskie opowieści z 2007 roku. To tam właśnie możemy zauważyć nowe i nieznane oblicze Aurory. Tam Aurora zdecydowanie ma większy udział, mówi o wiele więcej, myśli samodzielnie, pokazuje, że jest odważna, empatyczna, mądra, kreatywna, odpowiedzialna oraz że potrafi uczyć się na błędach. I mogę nawet śmiało powiedzieć, że Czarodziejskie opowieści zdecydowanie bardziej mi się podobały niż film z 59, Nie tylko dlatego, że Aurora ma dużo więcej czasu ekranowego, ale przede wszystkim dlatego, że twórcy w końcu pokazali pełen potencjał tej postaci. Także jeżeli jeszcze nie oglądaliście Czarodziejskich opowieści, to gorąco Was do tego zachęcam, bo naprawdę warto. I mimo tego, że ta produkcja nie jest jakoś szczególnie popularna jak inne kontynuacje Disneya, to uważam, że postać Aurory tutaj ma najwięcej głębi. Z kolei w książce Opowieści o odwadze i dobroci Aurora po raz kolejny przejmuje pałeczkę podczas wyciągania swoich ciotek z opresji. Natomiast w najpiękniejszych opowieściach serii Disney Księżniczka dowiadujemy się tam, że Aurora, kiedy była małą dziewczynką, mimo jawnego zakazu ciotek nie tylko poznała nową koleżankę, ale również pomogła wędrownej trupie. A pod koniec opowieści dowiadujemy się również, że Różyczka spełniła także jedno ze swoich skrytych marzeń, czyli wystąpiła w spektaklu. A w opowiadaniu pod tytułem Aurora i pożyteczny smok bohaterka również pokazała, że nie jest bierna. Kiedy jej rodzice mieli problem z dotarciem do zamku podczas wielkiej burzy, ona namówiła Krakusia, żeby poleciał na najwyższą wieżę, żeby tam mógł wypuścić płomień, aby rodzina królewska zauważyła światło i mogła bezpiecznie dotrzeć do zamku. Dzięki temu nie tylko rodzice nie zgubili się i bezpiecznie dotarli do domu, ale również udowodniła małemu smokowi Krakusiowi, że jest coś wart i może być pożyteczny. To jest zaledwie tylko kilka przykładów historii, w których Aurora jest pokazywana jako mądra, kreatywna, odważna i taka, z której warto czerpać przykład. Jeżeli kogoś zainteresowałam, jak dokładnie potoczyły się te historie, to bardzo mnie to cieszy i zachęcam Was również do przeczytania całości tych opowieści. A jeżeli ktoś ma ochotę na więcej, to również polecam 365 opowieści na cały rok, w których również znajdują się historie o Aurorze, które pokazują, że nie jest jednowymiarową postacią. No i przy okazji dowiadujemy się, co się działo po filmie albo w trakcie jego, ale tego nam nie pokazali. Jeszcze na sam koniec chciałabym wspomnieć o remake'u Disneya, czyli Maleficent. Zarówno w pierwszej, jak i drugiej części widać ogromną różnicę charakterów między Aurorą z 59 a tą filmową. Same filmy, a szczególnie pierwsza część, nie tylko mają ten wielki plus, że rozwijają bardziej postać Aurory, ale również dodają masę wątków samej Diabolinie. Więc myślę, że Maleficent i Czarodziejskie opowieści najlepiej pokazują to, jak świetnie napisana jest Aurora i jakie ma wspaniałe cechy godne podziwu. I to by było wszystko w tym filmie. Dajcie znać oczywiście, czy Wam się podobało oraz czy lubicie Aurorę, albo może niekoniecznie, albo po tym filmie Wam się zdanie o niej zmieniło. Napiszcie mi też, jaką księżniczkę albo postać z Disneya uważacie za niedocenianą, a ja się tymczasem z Wami żegnam i do następnego filmu. Bajo!